25 września do 9 października odbędzie się długo wyczekiwana kontynuacja wydarzenia Waffenträger o kryptonimie Projekt Hyperion.
O, jest po polsku.
Po raz kolejny zmierzycie się z ambitną Ermelindą i jej przerażającym Blitzträgerem AUF E110, który stał się jeszcze groźniejszy. Aby go pokonać, trzeba uporać się ze strażnikami i wywołać przeładowanie generatorów. Są trzy generatory. Przeładowanie jednego z nich pozbawi Blitzträgera tarczy na kilka minut. Przez ten czas będzie można zadać mu znaczne uszkodzenia. Doprowadźcie do przeładowania 6 razy, aby usunąć jego tarczę na stałe. Każde przeładowanie generatora wydłuża bitwę i zapewnia pozostałym hartom ładunek plazmy, który zwiększa zadawane przez nich uszkodzenia, w tym również te od umiejętności.
O minutę.
Harty mogą zgromadzić do 4 takich ładunków. Premie są równie łatwe do stracenia, co do zyskania.
Okej.
Wzmocniony czołg jest potencjalną ofiarą dla Blitzträgera. Po zniszczeniu straci wszystkie zgromadzone premie. Nie zniechęcajcie się jednak. Możecie wrócić do bitwy tak często, jak zechcecie, ale z każdym kolejnym razem czas odrodzenia
Ej, czyli to jest różnica. Ponieważ kiedyś było tak, że miałeś określoną liczbę żyć, a teraz jest nieskończoność żyć, tylko no dłużej się czeka.
będzie się wydłużać. Stawicie czoła Ermelindzie jako brygada hartów, czyli drużyna 6 graczy w specjalnych pojazdach. Stary, dobry i wszechstronny rezystor. Ma ładunki i wybuchowy strzał, który dzieli się przy trafieniu we wroga i zadaje uszkodzenia w
Duży celownik.
Maksymilian Mik, sąsiad podkreślenie Adum.
Siema Maksymilian, dobrze.
10 zł.
Konstantynopolitańczyk, za chwilkę spokojnie, zawsze robię przerwę kilkanaście minutek, za chwilkę ogarnę.
określonym promieniu. Thunderbolt, groźny wojownik, który jest gotów oberwać. Jego pancerz i umiejętność regeneracji wytrzymałości czynią z niego idealnego pomocnika na linii frontu. Może również przełączyć się w tryb ostrzału, by szybko pozbyć się hord wroga. Jest też Fudr, zwiadowca do odwracania uwagi przeciwników. Jest szybki, zwinny i ma bardzo niebezpieczny automat ładujący. Jeśli dodamy do tego jego umiejętności, szarżę i kopułę balistyczną, wyjdzie nam pojazd, który potrafi szybko odebrać wrogowi wytrzymałość i wycofać się bez szwanku. Tym razem do potężnego tria dołączy kolejny wojownik, Poistka, z nową dowódczynią Janą. Jej zbudowana na podwoziu TVP T5051 maszyna świetnie sprawdza się jako pojazd wsparcia.
Proszę bardzo.
Pojazd nie ma zbyt grubego pancerza, ale jego działo budzi szacunek. Jego specjalnymi atutami są regeneracja wytrzymałości i działo elektromagnetyczne.
Czyli jak Thunderbolt.
Jest to aktywowana umiejętność, która sprawi, że wasz kolejny strzał będzie celniejszy i groźniejszy.
25% uszkodzeń więcej, 1/4.
Więcej informacji na temat gry tymi pojazdami i ich cech znajdziecie w specjalnym przewodniku na stronie naszej gry. W ogniu bitwy nie zapomnijcie, że przede wszystkim jesteście drużyną. Odrodzenia pozwalają na kilka błędów oraz bardziej agresywne i niezależne działanie, ale zawsze warto osłaniać się nawzajem. Nie walczycie z byle jakim czołgiem zbudowanym ze stali i izolacji. Waszym wrogiem jest Blitzträger AUF E110, dzieło geniusza inżynierii, którego możliwości przekraczają granice naszego rozumienia. Samo jego działo potrzebuje tylko kilku strzałów, aby zlikwidować dowolny czołg, a to dopiero czubek góry lodowej. Arsenał Blitzträgera uwzględnia również strzałę EMP, która nie musi nawet trafić bezpośrednio w cel.
To było zawsze.
Gdy zderzy się z obszarem wokół czołgu, może go spowolnić i sprawić, że stanie się łatwym celem. Po otoczeniu go Blitzträger może użyć wybuchu EMP. Nawet osłony nie uratują przed nim czołgu, a wszystkie pojazdy stojące zbyt blisko otrzymają ogromne uszkodzenia. Strażnicy
To wszystko było.
broniący generatorów nie są już całkowicie niezależni. Blitzträger może wcisnąć T, aby wyznaczyć im cel, który ostrzelają, pozostając w okolicy generatora. Blitzträger może też teleportować się w dowolne miejsce na mapie, więc nie możecie stracić koncentracji.
Teleport też był.
Z kolei jego główna broń budzi powszechne przerażenie i zdziesiątkuje wszystkich, którzy staną na jego drodze. Nazywa się Hyperion.
To jest taka atomówka.
To nowa broń masowego rażenia, zdolna do zniszczenia każdego czołgu w ciągu kilku sekund. Jedynym sposobem na obronę jest ucieczka z jej pola rażenia. Macie na to tylko kilka sekund. Warto zwrócić na nią szczególną uwagę przy zajmowaniu generatora. Jeśli Blitzträger nie będzie w stanie odzyskać go sam, sięgnie po swoją niszczycielską broń. Zanim jednak będzie w stanie wystrzelić tak potężny pocisk, najpierw musi naładować ją, zadając hartom uszkodzenia. Im więcej uszkodzeń, tym szybciej naładuje się Hyperion. Wydarzenie Waffenträger, projekt Hyperion, to nie tylko zaciekłe starcia z Blitzträgerem. To również okazja do zdobycia mnóstwa świetnych nagród. Po rozpoczęciu wydarzenia w garażu pojawi się specjalna ścieżka postępów podzielona na etapy z nagrodami. Aby ją ukończyć, trzeba będzie wypełniać misje. Ich warunki zostaną wyświetlone w oknie postępów. Pierwsze trzy misje dla hartów będą wyjątkowe. Można je wypełnić tylko podczas wydarzenia. Gdy już tak się stanie, zastąpią je powtarzalne misje, które będą aktualizowane raz dziennie.
Z drugiej strony, jeśli rozpoczniecie dowolną misję, ale nie zdołacie jej ukończyć, wasze postępy zostaną przeniesione z dnia na dzień do momentu wypełnienia. W przypadku misji inżyniera będzie trochę łatwiej. Można wypełnić je kilka razy podczas wydarzenia, a ich warunki pozostają bez zmian.
Czyli inżynier ma lepiej.
Za ukończenie etapów postępów otrzymacie wspaniałe nagrody. Wśród nich znajdziecie dni konta premium World of Tanks, obligacje, klucze pozwalające dołączyć do bitwy jako Blitzträger, wyjątkowych członków załogi
Waffenträger będzie nie do pokonania. Każdy pojedzie w swoją stronę bez komunikacji i to na tyle. No to wiadomo, że w tym trybie to trzeba będzie grać jakiś pluton z ogarami, bo tak samemu to ciężko w tym trybie hartem. To zawsze było ciężko. Zawsze pluton najlepiej.
ze specjalnymi kwestiami mówionymi, bitwy losowe w legendarnym niszczycielu czołgów Waffenträger Auf E100 oraz rozruszniki inżyniera i hartów pozwalające na aktywację ich poszczególnych portali, które można zdobyć za zakup zestawu z wizualnymi elementami wydarzenia.
To co rok temu tak naprawdę.
Portale inżyniera zawierają rzadkie i cenne przedmioty, kolejne bitwy w pojeździe Waffenträger Auf E100, różne elementy personalizacji, w tym style 3D hartów, kredyty, rezerwy osobiste, zestawy demontażowe, podręczniki dla załogi oraz pojazdy premium i specjalne, w tym również te nowe i niezwykle rzadkie. Na przykład T3 Jäger, snajperski czołg 9. poziomu, który rekompensuje swój brak pancerza wspaniałą mobilnością i celnym działem. Albo wyjątkowy obiekt 283.
Wyjątkowo nieopłacalny. Zapomnieli powiedzieć.
Wyczekiwany czołg średni 9. poziomu, którego znamy z operacji świątecznych. Ma świetny pancerz przedni, działo z wysokimi uszkodzeniami na strzał i przyzwoitą mobilność. Wszystko to, czego potrzebuje czołg średni na linii frontu. W portalach może też pojawić się ciekawy gość. Jagdtiger Prototyp. To szturmowy niszczyciel czołgów z pancerzem kabiny, który ledwo mogą przebić pojazdy tego samego poziomu i działem, które może odebrać aż 490 punktów wytrzymałości.
Z tym pancerzem troszeczkę przesadzili.
Jeśli nie otrzymacie pojazdu w 49 portalach inżyniera, gwarantujemy, że za 50. razem otrzymacie maszynę, której nie macie jeszcze w garażu. Jeśli chcecie, zawsze możecie ponownie wylosować swoją nagrodę za złoto, co przybliży Was również do nagrody gwarantowanej. Rezultat nadchodzącej konfrontacji zależy od Was. Powodzenia na polu bitwy!
Powiedziałbym, że wszystko to już dawno temu widzieliśmy, widzowie. Nie wiedzieliśmy tylko, jak będzie działała ta umiejętność Hyperion, natomiast całą zawartość skrzynek już wam omawiałem. Był dawno temu przeciek. Wszystko się sprawdziło, przeciek dokładnie. Więc no tak naprawdę nie ma zaskoczenia, proszę państwa. Wszystko było dawno temu ujawnione.